Hej, witajcie, z tej strony Maciej. Październik przeleciał mi błyskawicznie, więc czas go podsumować. Dziś na tapetę biorę Poznań i opowiem Wam, gdzie jadłem najlepiej w ubiegłym miesiącu. Kiedyś pracowałem w pobliżu Parku Wilsona, wtedy jednak projekt Wilson dopiero raczkował i na śniadanie wpadłem tutaj dopiero teraz. Zamówiłem parówki. Parówki mają generalnie troszkę taki zły PR. W sensie wiele osób uważa, że są nie wiadomo z czego, że smakują jak karton. Istnieje cała masa negatywnych określeń dotyczących parówek. Ja się z tym jednak nie zgadzam. Na rynku są dostępne dobre jakościowo parówki, które w składzie mają po 90, 90 kilka procent mięsa. I na takie trafiłem też w projekcie Wilson. Grube parówy od lokalnego rzeźnika, bardzo smaczne, smaczne same w sobie, a już z dodatkiem musztardy i keczupu po prostu bajka. Do parówek podana była sałateczka oraz bardzo dobry chleb, chyba jeden z najlepszych, jakie jadłem do tej pory w Poznaniu. W ofercie projektu Wilson jest jeszcze sporo rzeczy poza samymi śniadaniami, resztę menu sprawdzę jednak przy kolejnej wizycie. Póki co daję 4 gwiazdki na 5 możliwych, wrócę tutaj na pewno.
To stop this. It came over me. Way to stop this. Why must I?
A co do wracania, to w październiku aż dwukrotnie wracałem do Pod Niebieniem. Za pierwszym razem byłem tam ze znajomymi, za drugim razem byłem na takiej degustacji nowej karty. Degustacji nowej karty, na którą zostałem zaproszony przez tę restaurację. Skupię się więc bardziej na tej pierwszej mojej wizycie, na tej bardziej spontanicznej wizycie, w czasie której zjadłem m.in. bardzo smacznego tatara. To już kolejny raz, kiedy próbuję go w Pod Niebieniem i kolejny raz jestem z niego bardzo, bardzo, bardzo zadowolony. Dobra jakość mięsa broni się sama. Nie chcę mówić, że to najlepszy tatar w mieście, bo wciąż nie spróbowałem go w wielu restauracjach, w wielu knajpkach, ale wydaje mi się, że tatar z Podniebieniem mógłby się załapać do czołówki. Poza tym zamówiłem komyśniaka z szarpaną wieprzowiną. Na dobrą sprawę jest to po prostu kanapka premium, w skład której poza pulled porkiem wchodzi sos barbecue, wchodzi bekon, wchodzi kolesław, jajo sous vide oraz wielkopolski ser smażony. Przyznam, że nie spodziewałem się tego totalnie, ale była to jedna z najlepszych kanapek, jakie jadłem kiedykolwiek, gdziekolwiek na terenie całego Poznania. Prawdę mówiąc, poza Meat Us nie przypominam sobie lokalu, w którym na pewno zjadłbym lepszą kanapkę, zjadłbym lepszego sandwicha. Jeśli więc jesteście kanapkożercami, no to biegiem do Pod Niebieniem. A co do nowej karty, którą degustowałem przy drugiej wizycie, zwróćcie uwagę na dania z pierogami. Te pierogi są naprawdę fantastyczne i nawet jeśli nie stanowią całego dania, no to właśnie dla nich warto skusić się na określone potrawy. Mocne 4 gwiazdki ode mnie, to jest jeden z moich faworytów na płycie Starego Rynku w Poznaniu.
To chyba najbardziej pozytywne zaskoczenie z tego miesiąca. Khao San Thai Street Food z ulicy Katowickiej, czyli z Polanki. Jak do tej pory autentyczna kuchnia tajska w Poznaniu właściwie nie istniała. Owszem, było kilka dań, w tym zniewalający z nóg pad thai w raju na Śródce, ale poza tym w innych knajpach zawsze odnajdywałem jakieś niedociągnięcia. Co więcej, na dobrą sprawę nie było do tej pory lokalu, który w 100% skupiałby się na kuchni tajskiej. Zawsze występowała ona obok dań kuchni wietnamskiej, kuchni chińskiej, kuchni japońskiej, czy nawet kuchni indonezyjskiej, a w menu Khao San są wyłącznie potrawy z Tajlandii i mało tego, stoją one na naprawdę wysokim poziomie. Zupa tom yum z krewetkami smakowała tak jak trzeba, była ostra na tyle, że na mojej głowie pojawił się pot, moje włosy były mokre jak po wyjściu spod prysznica, ale przy okazji ta pikantność nie przysłaniała innych smaków. Jedyny zarzut, jaki mam, choć on nie jest do końca trafiony, to krewetki, które pływały w tej zupie. Otóż były to krewetki w całości, zupełnie nieobrane, przez to naprawdę trudno się je jadło, no bo trzeba było najpierw wyłowić tę krewetkę, wziąć ją w palce, wykręcić to, co nie nadaje się do jedzenia i dopiero zjeść. Problem polega na tym, że zupa była bardzo gorąca, więc te krewetki też były bardzo gorące, przez to bardzo trudno łapało się je palcami w taki sposób, żeby się nie poparzyć. Z drugiej strony, z tego co się dowiedziałem, tak właśnie podaje się zupę tom yum w Tajlandii. Także na pewno należy się plus za autentyczność, ale minus za wygodę jedzenia. Nie mogę się już za to przyczepić w żaden sposób do pad thaia, który okazał się na tyle smaczny, że sam przez chwilę nie mogłem w to uwierzyć, bo knajpy w Polsce, przygotowując pad thaia, zazwyczaj popełniają jeden z dwóch grzechów. Albo jest on za suchy, w sensie kuchnia skąpi na sosie, albo jest mocno zdominowany przez słodycz tamaryndowca, a jednak balans smaków w pad thaiu powinien być jednak troszkę inny. W Khao San udało się go zachować i za to kucharzom, pracownikom i właścicielom tego lokalu należą się brawa. W ofercie jest pad thai z tofu, pad thai z kurczakiem i pad thai z krewetkami. Ja wybrałem ten wariant z drobiem i poza nim, poza makaronem i poza sosem były jeszcze kiełki, było tofu, było jajko. Wszystko to, co w sumie w pad thaiu powinno się znaleźć. Byłem z tego dania bardzo zadowolony i w sumie z chęcią bym na nie wrócił. Z drugiej strony krótka karta z Khao San jest na tyle intrygująca, pełno jest tam dań, o których albo wcześniej nie słyszałem, albo słyszałem, że gdzieś się je w Tajlandii faktycznie je, ale nigdzie nie mogłem ich znaleźć w restauracjach w Polsce, więc mam trochę dylemat, co zamówić przy drugiej wizycie. Zobaczymy, póki co 4 gwiazdki na 5 możliwych, mocne 4 gwiazdki, w dodatku z potencjałem na więcej.
Do Meat Us wpadłem w październiku dosłownie na chwilę, w dodatku bez aparatu. Jedyne zdjęcie zrobiłem telefonem, przez co nie jest aż tak apetyczne, nie jest aż tak atrakcyjne dla oczu. Niemniej gdybym nie wspomniał o wizycie w Meat Us w tym podsumowaniu, to bardzo bym się z tym źle czuł, bo zjadłem naprawdę wyśmienicie. Zjadłem kanapkę z krewetkami, salsą mango, glonami wakame, chrupkami sezamowymi oraz kiełkami. Szczerze, nigdy nie jadłem tak dobrego sandwicha z owocami morza. Jestem naprawdę pod wrażeniem tej kompozycji. Niemniej nie jestem pewny, czy ono dalej jest w ofercie, bo to była taka sezonowa opcja, a teraz sezonową opcją są bułeczki bao z wołowiną bulgogi, no co też muszę przyznać, ostrzę sobie ząbki. Może w podsumowaniu listopada więcej o niej opowiem. Dalej jednak uważam, że przy pierwszej wizycie w Meat Us lepiej zamówić sobie na przykład słodko-kwaśnego pulled porka, albo, to jest chyba nawet lepsza opcja, kanapkę z pastrami, która jest totalnym sztosem. Meat Us nie wychodzi z formy, 5 gwiazdek na 5 możliwych ode mnie, cały czas maksymalna nota. Jednak zwycięzcą październikowego zestawienia jest miejsce, które oczarowało mnie jakością oraz poziomem wykonania. Mówię o innej piekarni, w której można zjeść przede wszystkim słodkości. Są to najlepsze ciasta, ciastka, mini torciki, ciacha, jak zwał, tak zwał, które można dostać w Poznaniu i najpewniej jedne z najlepszych w Polsce. Polecam w szczególności ciacho karmelowo-karmelowe z domieszką słonego karmelu. Poza tym w menu znajdziecie kanapki, które może nie wyglądają jakoś wyjątkowo apetycznie i może kosztują sporo pieniędzy, ale jednak są warte swojej ceny. Skomponowane są z pierwszoligowych produktów. Jak zjadłem tę kanapkę z camembertem, no to zachwyciłem się tym serem. To nie był camembert z pierwszej lepszej łapanki. Jeśli jednak nie chcecie wydawać od razu kilkunastu złotych na kanapkę albo na ciacho, to weźcie sobie croissanta. Croissant kosztuje 5 złotych. Ten doskonale maślany rogalik nie zawiera żadnego wypełnienia, a jednak mimo wszystko z ręką na sercu, tu mam serce, mogę powiedzieć, że był to najlepszy croissant, jaki jadłem w życiu. Moim zdaniem inna piekarnia wypada o wiele lepiej od swojej konkurencji, wypada o wiele lepiej od Parle Patisserie, które też odwiedziłem w październiku. Nie chcę się jednak tutaj powtarzać z tym swoim porównaniem, więc odsyłam do jednego z ostatnich vlogów, tutaj możecie go znaleźć, klikajcie. No a inna piekarnia zasługuje oczywiście na maksa, na 5 gwiazdek na 5 możliwych. Brawa dla niej! To jednak nie wszystkie miejsca, które odwiedziłem w październiku. Byłem jeszcze w dwóch lokalach, z którymi jednak nawiązałem współpracę, więc nie chcę ich umieszczać w rankingu, byłoby to chyba troszkę nie w porządku. Niemniej tak mi w nich smakowało, że jeśli bym o nich nie wspomniał, no to plułbym sobie w brodę. W hotelu włoskim spędziłem całą dobę hotelową, mają tam fajną restaurację, nazywa się ona Restauracja Italia i zjadłem w niej około 10 dań.
Oczywiście nie na jeden posiłek, tylko na dwa. Mimo wszystko był to ogrom jedzenia. Jeśli chcecie, możecie sobie zobaczyć, jak poradziłem sobie z tym ogromem jedzenia. Możecie też się dowiedzieć, jak mi smakowało. Odsyłam do filmu, odsyłam do vloga. Tutaj wyskoczył Wam link. A poza tym spróbowałem nowej oferty w Minister Cafe oraz w Ministerstwie Browaru przy ulicy Ratajczaka. Po pierwsze zjadłem kilka naprawdę niezłych burgerów, a po drugie przetestowałem nowe śniadania, które dostępne są właśnie w Minister Cafe tylko w weekendy od godziny 10 do godziny 13. Polecam je gorąco, są naprawdę smaczne, zwłaszcza wymiata croque madame oraz tost francuski z masłem orzechowym i konfiturą z malin. Co więcej, na hasło Maciej Ministrem możecie dostać kawę lub herbatę do śniadania za pół ceny, albo piwo do burgera także za pół ceny. Poza tym możecie wygrać nawet 500 zł na zorganizowanie imprezy dla siebie i znajomych w Ministerstwie Browaru lub w Minister Cafe. Szczegóły konkursu i zniżki opisuję na blogu. Link do wpisu znajdziecie w opisie. A co do opisu, to polecam tam zajrzeć również z pozostałych powodów. Mianowicie wymieniam tam wszystkie knajpy, o których dzisiaj mówiłem. Podaję ich adresy, podaję linki do ich fanpage'y, podaję też linki do moich ewentualnych recenzji. Skoro jesteśmy już przy linkach, no to w opisie znajdziecie także link do mojej zaawansowanej wyszukiwarki knajp, która w Poznaniu działa jak złoto, oraz link do mojej grupy na Facebooku, do bekonologów stosowanych, do których polecam się zapisać, zwłaszcza wtedy, jeśli lubicie moją twórczość i chcielibyście być wcześniej informowani o nowych filmach, o nowych wpisach na blogu, o jakichś dodatkowych eventach związanych ze mną, które czasem się odbywają. Teraz to już wszystko. Dzięki wielkie za oglądanie. Do zobaczenia w lepszych czasach. Na razie. Cześć. Smacznego!